Witajcie kochani, dzisiaj zakupiłam dwie zdrapeczki premia 3 siódemki, kocham zimę. To jest dalej, kontynuuję 10+2. Dzisiaj będą Katowice, Szopienice, z dzielnicy Szopienice. Mój wkład jest dość oczywisty, 12 zł, tak więc sprawdzamy, testujemy poniekąd Katowice, Szopienice. No i czego my tu szukamy? 14 i 25. No dobrze. 27. Oboczka mamy 15, 34, 33, 23, 16. Przegrana. Może siódemki B, to może nie. No i patrzymy. O, od razu numery się zdrapały. Nie ma tutaj siódemki. Nie ma siódemki. Nie ma siódemki. Nie ma siódemki. Nie ma siódemki. No i patrzymy dalej. Zaraz kończymy pierwszą turę. Siódemki nie mamy. I w dalszym ciągu siódemki nie mamy, a połowa zdrapana. No dobra. Szukamy dalej. Nie mamy. Nie mamy. Nie mamy. Nie mamy. Strapeczka z numerem 20. Nie mamy. Nie mamy. No i co? Będzie coś na koniec? Nie mamy. No to podsumowanie jest następujące. Na mój wkład 12 zł nic nie wygrałam. Także kochani, dziękuję za to, że zajrzeliście na ten krótki odcinek. To cześć, pa pa.